Oho, mamy pierwszą obcierkę albo branie. Jest pierwsza ryba, no. Jest, no. Muszę ją postarać się wyciągnąć najpierw z tych, z tej wyspy. I już później będziemy się bawić. Pięknie chodzi. Troszkę ją wyciągnąłem, ale było fajne branie, że poluzowało. Piękne. No i mamy za drugim zarzuceniem już rybkę. O, ale pięknie tak chodzi. No, pięknie, powiem ci. A tak się postawił na samym początku przy tej wyspie. Pięknie. O, jeszcze zawalczy, tak. Pięknie chodzi. Pięknie. Mamy go. To dobra, jest pierwsza ryba, jest dobrze. Ale pięknie ubarwiony, takie duże, piękne łuski ma.